W 1994 roku dziennikarka Enza Massa odnalazła w Bibliotece Narodowej w Rzymie zagadkowy rękopis podpisany jako Michel de Nostradame i zatytułowany Nostradamus Vatinicia Code. Księga zawiera 80 obrazów, które mają być zapisem dotyczącym już znanych czterowierszy jasnowidza, jak i zupełnie nowych wizji, które mają przybliżyć nam nadchodzącą przyszłość. Do tej pory nie wiadomo, kto stworzył te szokujące obrazy, jednak spekuluje się, iż jest to dzieło syna Nostradamusa, który posiadał zdolności artystyczne, a ojciec przekazał mu, co ma namalować. Wśród rysunków znalazły się ogromna wieża otoczona płomieniami. Według sympatyków wizji Nostradamusa ma to być oczywiste nawiązanie do zamachu z 11 września 2001 roku, w czasie którego samoloty uderzyły w bliźniacze wieże. Świadczyć ma o tym fakt, iż płomienie rozprzestrzeniają się we wszystkich kierunkach, a nie do góry, jak to się dzieje w przypadku zwykłego pożaru. Bardzo możliwe, iż autor chciał przez to przekazać, że ogień ma związek z eksplozją. Co ciekawe, inny obrazek z księgi także ukazuje wieżę jako jedną z kart tarota. Kolejne obrazki mają się odnosić do religii i ukazywać duchownych. Jeden z wizerunków przedstawia papieża o ponurej minie, trzymającego flagę ze skrzyżowanymi kluczami. Za duchownym przedstawiony jest gołąb jako symbol czystości i niewinności, który zostaje zaatakowany przez smoka. Czy może być to odwołanie do bardzo trudnego okresu dla chrześcijaństwa, w czasie którego dla coraz większej ilości osób Kościół przestanie kojarzyć się z dobrem i miłością, a raczej nienawiścią i grzechem? W księdze mamy także odwołania do konkretnych papieży. Pierwsza akwarela ma odnosić się do Jana Pawła I i przedstawia papieża, którego koronuje anioł. Natomiast obok niego, oprócz ludzi, widzimy także baranka z ludzką twarzą, co ma być odwołaniem do delikatnej i spokojnej natury Jana Pawła I i jednego z czterowierszy Nostradamusa, w którym wizjoner napisał: Wskazany papież będzie także wykpionym, pełnym lęku i rozpaczy i jedynie na śmierć gotowym, gdy ta w nocy nadejdzie. Słowo wykpiony ma odnosić się do teorii spiskowej, iż Jan Paweł I wcale nie umarł na zawał serca, ale w rzeczywistości został otruty i to przez ludzi, którzy mieli go wspierać i mu pomagać. Kolejny obraz ma przedstawiać Jana Pawła II, który jest ukazany jako bardzo wysoki papież stojący na tle słońca, obok którego widać tureckiego wojownika z mieczem i tarczą. Ta symbolika ma być odwołaniem do łączenia polskiego papieża ze słońcem, co objawia się w przepowiedniach świętego Malachiasza i opisywania Jana Pawła II jako człowieka z pracy słońca.
Sam wojownik turecki ma być natomiast odwołaniem do tureckiego zamachowca, który 13 maja próbował uśmiercić Ojca Świętego. Inne obrazki mają już odnosić się do wydarzeń z przyszłości. Jednym z nich jest tajemnicze koło, którym steruje ręka z góry, co jest oczywiście odwołaniem do Boga. Widzimy tam także klepsydrę, która może być odwołaniem do nadchodzących trudnych, a wręcz przerażających czasów. Co ciekawe, w środku koła widzimy m.in. kształty przypominające budynki dużego miasta i dwa latające obiekty, co według teoretyków spisków ma być kolejnym odwołaniem do World Trade Center, bo to właśnie to wydarzenie miało zapoczątkować przerażające zmiany i zwiększoną kontrolę ludzi, przez co utraciliśmy wolność i zbliżamy się do czegoś strasznego. Kolejny obrazek według badań sympatyków wizji Nostradamusa ma być odniesieniem do Watykanu i widzimy na nim Ojca Świętego, w otoczeniu którego ukazane są kobiety. Badacze twierdzą, że jest to oczywiste ukazanie kobiecej rewolucji, w której przedstawicielki płci żeńskiej będą walczyć o swoje miejsce w Kościele katolickim i możliwość objęcia takich samych funkcji jak mężczyźni. Jedna z kobiet klęka pod płonącym krzyżem, a na ziemi widzimy dwie kostki, które razem wskazują liczbę 6. Co więcej, widzimy także trzy postacie, które odchodzą od papieża, co może być odwołaniem do rozłamu w Kościele katolickim, który może się wydarzyć już niedługo. Kolejny obrazek znowu ma łączyć się z czterowierszami Nostradamusa. Jasnowidz napisał: przez 7 dni będzie trwać ogień z gwiazdy. Dzięki chmurze ujrzymy dwa słońca, a wielki mastiff będzie wył właśnie wtedy, gdy wielki papież ucieknie ze swego kraju. Z tym cytatem ma łączyć się kilka obrazków, jak na przykład wizerunki żołnierzy, którzy atakują leżących na ziemi duchownych, co może być odwołaniem do zniszczenia centrum religii chrześcijańskiej i zabicia jej wyznawców. Inny obraz ma ukazywać papieża, który jest atakowany przez żołnierza, którego miecz trzyma ręka z góry. Według Nostradamusa papież w chwilach tego ataku ma przenieść stolicę Piotrową w bezpieczniejsze miejsce. Inni jednak twierdzą, że te obrazy nie do końca muszą być odczytywane w sposób dosłowny. Być może ataki żołnierzy to nie ataki fizyczne, ale bardziej to, iż zwiększy się ilość doniesień i zarzutów co do duchownych, którzy coraz częściej będą dopuszczać się przerażających czynów, przez co zniszczą Kościół od środka. Kolejna akwarela również ma być powiązana z czterowierszami, w których wizjoner napisał: Władza z Fezu zacznie się rozszerzać na Europę.
i będzie ją wyniszczać. Przez morza i lądy przybędą ludzie z Azji i będą tropić i zabijać chrześcijan. Z tym cytatem powiązany jest obraz, który pokazuje duchownego z mieczem, który wychodzi z jego ust i przedstawia baranka, który może być symbolem Jezusa. Widzimy tam także postać, która ma dolne ciało węża i górne człowieka, co może świadczyć, iż jest to antychryst, który ma przynieść światu wyłącznie zło i zniszczenie. Kolejny obraz ukazuje nam węża, a także papieski kielich, który odpędza gada. Wąż na obrazie wypluwa krew, co może świadczyć, iż jest to odwołanie do antychrysta, który będzie próbował przedstawić się jako Mesjasz, co z czasem jednak okaże się nieprawdą. Co ciekawe, Nostradamus w swoich dziełach często wspominał, iż antychrystów w rzeczywistości będzie aż trzech. Najpierw Napoleon, potem Hitler, a teraz czeka nas kolejny i będzie to ostatni demon. O przybyciu ostatniego antychrysta ma nas informować akwarela ukazująca mityczne stworzenie gryfa z ciałem lwa, a także głową i skrzydłami orła. Ta przerażająca istota trzyma miecz, co ma być odwołaniem do jej potęgi jako ostatniego i najsilniejszego antychrysta. Inny obraz ukazuje nam smoka z ludzką twarzą płynącego w morzu ognia, nad którego głową widzimy półksiężyc, czyli znak islamu. Jest to bardzo ciekawe, bowiem spora ilość jasnowidzów w historii, jak na przykład Baba Wanga, wspominali, iż fanatycy islamu będą prawdziwą zgubą dla świata i doprowadzą do wojny, która ma być zapowiedzią ostatecznego końca ziemi. Czy możliwe więc, że trzecim antychrystem będzie muzułmanin? Czy może już znajdować się między nami lub niedługo się narodzi? Ostatni obrazek ma być końcem i przedstawiać czas, gdy wszystko się zmieni. Ukazuje on połączone ze sobą trzy zaćmienia słońca i zaćmienie księżyca. Promienie od tych ciał niebieskich uderzają w koło, które ma ukazywać nasz wszechświat. Jest to symboliczne przedstawienie okresu, gdy nadejdzie koniec świata, a będzie on miał miejsce, gdy na niebie dojdzie do wskazanych przez Nostradamusa znaków. Pytanie tylko, kiedy coś takiego może się zdarzyć i jak dokładnie będzie wyglądał ten koniec świata, którego ludzie boją się od wieków. Czy Ziemia zostanie tego dnia zniszczona przez katastrofy naturalne, a może coś zupełnie innego doprowadzi do naszej zguby? Według badaczy zaginiona księga Nostradamusa ma być wielkim zbiorem, który nie jest tylko zapisem przerażających obrazków, ale przede wszystkim księgą, która zawiera prawdę o naszym świecie, o przeszłości i tym wszystkim, co niedługo nas czeka. Nie wiadomo, ile naprawdę lat ma księga. Z badań naukowych potwierdzono, że jest ona kopią innego dokumentu, co może oznaczać, iż jej oryginał zawierał jeszcze więcej informacji i jeszcze więcej szczegółów na temat nadchodzącej przyszłości. A wy co sądzicie o zaginionej księdze Nostradamusa? Myślicie, że jej przepowiednie mogą się spełnić?
Zachęcamy Was do zapoznania się też z innymi dłuższymi i bardziej rozbudowanymi filmami na naszym kanale, w tym z 10 przepowiedniami na rok 2017, 10 legendarnymi stworzeniami nagranymi na kamerze, czy też 10 sposobami na kontrolowanie snów. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij o łapce w górę i zasubskrybowaniu kanału.